W dodatku niedokładnie do Van Buyten.
Próbowanie takich prostopadłych piłek, kiedy już są ustawieni i zorganizowani. Uwaga!
Teraz groźnie, brawo dla Boruca, bo tam już Mirallas czekał, jeszcze nie koniec tej akcji. Jest Dembele z Gorem, Fellaini, Vertonghen. Takie wyczekiwanie przez Belgów na to, żeby dotrwać do końca pierwszej połowy. Rusza Smolarek, będzie okazja! Ebi, Ebi, Ebi! Tak jak Lubański z Anglią, poszedł, nie zawahał się!
Prezent Vertonghen! Jeden moment, powiedziałem, trzeba czekać do końca. Może będzie taki moment, że strzelimy bramkę. Błąd młodego lewego obrońcy belgijskiego. Ale jak mądre zachowanie Smolarka.
Włodek, powiedziałem, że to była akcja w twoim stylu, jak ruszyłeś z Anglią.
Proszę zwrócić uwagę. Poszedł za akcją Smolarek, a tutaj spóźniony Stijnen i Polska prowadzi jeden zero. Ciężko, ciężko, ale jest ta uprawniona bramka. I teraz musi być łatwiej, musi być lepiej.
Mówiłem, że Vertonghen czeka, żeby sędzia zagwizdał, a tutaj nie ma co czekać, trzeba grać. Posłuchajcie Państwo, jak fetują gola kibice na Stadionie Śląskim.